Dzień dobry, witam ponownie na kanale Pani od Psychologii. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem bezsenności. Kto z Was nie zna takiego problemu, gdy próbujemy zasnąć, ale myśli nie pozwalają? Słyszymy wtedy często od ludzi dookoła nas: chcemy spać, ale te myśli kłębiące, przytłaczające w naszej głowie nie pozwalają. No właśnie, przerzucamy się z boku na bok, wiercimy, wszystkie owce policzone, <laughs> szklanka mleka nie pomogła. I dzisiaj zajmujemy się tym problemem, czyli co zrobić, kiedy przytłaczające myśli nie dają nam spać. Ludzie walczący z bezsennością, ale też ci okazjonalnie zarywający noce, zgłaszają podobne problemy. Uskarżają się na rozmyślanie o obowiązkach, o kłopotach finansowych, o wszelkich właśnie zagadnieniach z pracą. Cokolwiek tutaj, co nęka w trakcie dnia, również nie daje o sobie zapomnieć w nocy. I często właśnie takie torturowanie się myślami, jak teraz nie zasnę, no to będę mieć 5 godzin snu. A teraz to zostało mi już tylko 3. No tak naprawdę nic dobrego z tego nie przychodzi, ale nasz mózg jakby sam nam te sprawy podsuwa i też myślimy o tym, jak bardzo zmęczeni będziemy następnego dnia, no bo prawdę mówiąc taka kolej rzeczy. Bezsenność to naprawdę poważna sytuacja, to poważna sprawa i taki stan zaburzenia równowagi naszego ciała to jest zdecydowanie coś, czego nie wolno bagatelizować. Więc warto tutaj od strony medycznej oczywiście zaopiekować się tym problemem. My zajmiemy się tematem bezsenności z perspektywy psychologii, czyli właśnie co psychologia ma nam do zaoferowania, jak możemy zaopiekować się tematem bezsenności, czy nawet okazjonalnego zarywania nocy. I na etapie zachowań, decyzji i myśli będziemy tutaj analizować ten problem właśnie z tych trzech obszarów. Tak się dobrze składa, że mam dla Was 3 rozwiązania, które są, mam nadzieję, proste, inspirujące i mogą właśnie pomóc zaopiekować się tym problemem bezsenności. Na początek garść wiedzy i ciekawostek o samym problemie, bo bezsenność to niekoniecznie noc bez zmrużenia oka. To nie jest tak, że no tutaj nie śpimy całą noc i dopiero wtedy mówimy o bezsenności. Ten problem to też przedłużające się minuty czy też godziny i trudności w zaśnięciu, ale też problemy z ponownym zasypianiem, czyli budzimy się w nocy i właśnie nie możemy w ten stan spoczynku tutaj wejść ponownie. I tak naprawdę ciągłe to wybudzanie jest również problemem i może tutaj nieźle nam przysporzyć kłopotów. I tak naprawdę każdy, bez względu na wiek, jest narażony na bezsenność. Jednak z tego, co się dowiedziałam, kobiety są dużo bardziej narażone na ten problem, zwłaszcza w podeszłym wieku. Ogólnie rzecz biorąc, 10 do 30% osób dorosłych jest diagnozowane pod kątem bezsenności. I to właśnie stres, lęk, trauma, to wszystko są takie dość szerokie kategorie, takie podwaliny, które właśnie tutaj z problemem bezsenności bardzo silnie się wiążą. Konsekwencje tak samo będą rozległe, jeśli chodzi o ten obszar medyczny, ale z perspektywy psychologii będą to wszelkie takie problemy jak drażliwość, zmniejszona motywacja do działania, ogólne zmęczenie, takie poczucie braku energii, braku skupienia, ogólne też obniżenie nastroju. Te wszystkie problemy mogą bardzo mocno dać nam w kość i obniżyć komfort naszego codziennego życia. No dobrze, przejdźmy już do meritum odcinka. Jakie są te 3 sposoby, o których mówiłam na początku? Jak możemy tutaj z perspektywy psychologii pomóc sobie w temacie bezsenności? No więc na tym pierwszym poziomie zajmijmy się warstwą zachowań. I tutaj moja pierwsza porada brzmiałaby tak. Daj sobie czas na zaśnięcie, ale bez przesady. <laughs> Niech to nie będzie właśnie tego czasu za dużo. O co mi chodzi? Warto tutaj ustalić sobie taki typowy czas na zaśnięcie. Czyli jeśli nie udało mi się zasnąć po 20-30 minutach, to oznacza, że muszę wstać. Nie ma co się męczyć, nie ma tutaj co przewracać się w tym łóżku z boku na bok. Wiele źródeł, nad które się natknęłam, właśnie podaje te 20-30 minut jako taki bardzo rozsądny margines błędu. I teraz co zrobić, kiedy już łóżko opuściliśmy? Warto słuchać jakiejś relaksacyjnej muzyki, czytać książkę, po prostu zrobić coś, co na pewno będzie relaksujące wciąż. My tutaj nie chcemy robić w środku nocy treningu, <laughs> ale chodzi o to, żeby na poziomie tych zachowań wysłać do swojego ciała taki sygnał, że jestem w łóżku, więc odpoczywam. Jeśli nie mogę spać, to znaczy, że pora coś zmienić. I jeszcze taką inspirację, którą chciałabym tutaj Wam polecić, jest metoda, na którą natknęłam się ostatnio i jej nazwa to technika redukcji snu. Jeśli chcecie poczytać w języku angielskim, to Sleep Restriction Therapy. Tak tutaj warto to zagadnienie wygooglać. Właśnie pod tą nazwą to znajdziecie. I teraz o co tutaj chodzi? Znowu, zagadnienie jest pewnie szersze, ale na warstwie tych zachowań. Chodzi o to, żeby wspierać te zachowania, które sprzyjają dobremu snu.
I chodzi tutaj o to, żeby takimi prostymi i intuicyjnymi, tak naprawdę logicznymi sposobami zadbać o ten komfort w nocy. Co mam na myśli? Nie idziemy do łóżka, gdy nie jesteśmy zmęczeni. Unikamy drzemek w dzień. Wstajemy zaraz właśnie po tym, jak usłyszymy budzik. Dbamy też o takie detale jak ciemność i odpowiednia temperatura w sypialni. Zobaczcie, że to jest taka warstwa zachowań i my możemy tutaj pozwolić sobie na pewne kroki, które o ten dobry sen zadbają, które nam ten dobry sen zapewnią. I właśnie ta technika, technika redukcji snu, jest uznawana za taką podstawową, niefarmakologiczną metodę leczenia bezsenności. Jest ona techniką behawioralnego leczenia bezsenności. Behawioryzm, jak mam nadzieję wiecie, <laughs> lub jeśli nie, to pokrótce przybliżę, jest właśnie tą działką psychologii zajmującą się ludzkim zachowaniem. I chodzi tutaj właśnie o to, żeby tym zachowaniom się przyjrzeć, więc dlaczego nie zrobić czegoś, co może w tak prosty sposób ten dobry sen nam zapewnić. Warto tutaj więcej poczytać, zrobić trochę rozeznania na własną rękę, no bo jak z każdą terapią przeciwwskazania z pewnością mogą być, jednak w najprostszych tych krokach, które wymieniłam wcześniej, dużo możemy ugrać. Czytałam też o tym, że w tych początkowych etapach tej terapii czas na sen skraca się na przykład o 15% i w długofalowym efekcie naprawdę to wydłużenie tego snu może nastąpić. Po więcej odsyłam Was właśnie na rozeznanie samodzielne. Idźmy dalej. Czas na sposób numer 2. Teraz skupimy się na tym obszarze, jakim są myśli. Czyli co możemy zrobić, w jaki sposób możemy myśleć, żeby te czarne chmury z naszej poduszki odgonić i wszystkie te negatywne myśli troszkę zażegnać. Moja porada numer 2 brzmi: nakieruj myśli na dobre tory. Okej, <laughs> ja wiem, co myślicie, to łatwiej powiedzieć niż zrobić, to prawda. Jednak te piętrzące się myśli, które spędzają nam sen z powiek, no w jakiś sposób musimy tutaj uporządkować, ogarnąć i zastąpić te negatywne myśli tymi dobrymi. I teraz jak to zrobić? No właśnie chcemy jak najbardziej te przyjemne wspomnienia i takie przyjemne zagadnienia tutaj przywołać. Do tego dążymy. Dam Wam jakieś przykłady, bo to mogą być proste sytuacje. Ostatnie miłe wspomnienie z bliską osobą. Wszelkie powody do wdzięczności, jakie macie w życiu. Co dobrego wydarzyło się danego dnia. Spacer pewną słoneczną tutaj niedzielą w parku. Cokolwiek by to było, niech to będzie coś, co naprawdę Wam sprawiło przyjemność i będzie takim pozytywnym tutaj powodem do rozmyślań. Dobrze jest przerwać to błędne koło, bo po złej i ciężkiej nocy z dużym prawdopodobieństwem czeka nas kolejny ciężki dzień, więc naprawdę, co tutaj szkodzi spróbować? I jeśli chodzi o te miłe, przyjemne wspomnienia, to dobrze jest wyobrażać je sobie wręcz obrazowo. Więc im bardziej zajmiemy umysł i wręcz właśnie tak obrazkowo tutaj podejdziemy do tych wspomnień, tym silniej nasz umysł, nasz mózg tutaj zajmie się tym i niechciane myśli nie będą miały jak wrócić. Więc niech te wspomnienia będą kolorowe, obrazowe, niech one też pozwolą Wam przeanalizować scenerię pod kątem wszelkich zmysłów, czyli jak to było, jak to czuliście, jakie były zapachy, jakie były kolory, jakie światła tutaj towarzyszyły tej scenerii. To ma trwać, to ma angażować, to ma być właśnie czymś, co tutaj trochę Wam zajmie, może nawet zmęczy i uśpi. <laughs> Mam nadzieję, że dacie szansę temu ćwiczeniu. Jeżeli się zdecydujecie, to dajcie mi proszę znać w komentarzach, czy zadziałało. Jeśli sen nie będzie chciał przyjść i te kłębiące myśli nie dadzą spokoju, to przenieście się do tych przyjemnych wspomnień. A czemu nie? Przecież warto zawsze przenieść się do takiego szczęśliwego miejsca. Czas na rozwiązanie numer 3, czyli były zachowania, były myśli, czas na decyzję. Tutaj mamy taką trzecią i ostatnią warstwę, którą z perspektywy psychologii chcemy tutaj przeanalizować. Czas na punkt numer 3. Były już zachowania, były myśli, teraz czas na decyzję. Zajmiemy się tą warstwą, która z perspektywy psychologii może pomóc nam zwalczyć bezsenność. I tutaj moja porada numer 3 brzmi: zaplanuj czas na zmartwienie, ale w dzień. <laughs> Troszkę przewrotnie. O co mi chodzi? Tutaj chodzi właśnie w tym punkcie o to, żeby te rozpędzone myśli, te problemy, te ruminacje i te wszystkie przytłaczające rzeczy, które nie dają nam spać, odsunąć sobie na taki czas, kiedy my możemy się tym zająć. Czyli wyobraźmy sobie, że właśnie jesteśmy w łóżku i zamartwiamy się tym wszystkim, absolutnie nie ma szans na spanie. Warto wstać, wziąć kartkę papieru, zapisać te rzeczy, wypunktować te wszystkie zmartwienia, które mamy. Nie piszemy tego w telefonie, bo nie chcemy tego źródła światła tak blisko oczu, ale warto je zapisać właśnie w jednej kolumnie, wszystkie te rzeczy, te słowa na przykład, jedno pod drugim, i w ten sposób trochę zrzucić ten balast z siebie.
Jakie płyną korzyści z tej prostej metody? Po pierwsze, nazywasz źródło stresu, czyli konkretyzujesz problem. Po drugie, wyrzucasz ten stresor z umysłu. To tak jak ludzie mówią, mam coś z tyłu głowy. No właśnie, przelewasz to na papier, już tego nie ma z tyłu głowy. I po trzecie, czujesz, że masz kontrolę nad stresem, a nie odwrotnie. To nie stres tutaj dyktuje ci warunki i nie daje spać, tylko coś proaktywnie jesteś w stanie zrobić. I teraz dlaczego powiedziałam, że to jest decyzja, czyli wybierz zająć się tym jutro, bo to jest dopiero połowa tego ćwiczenia. W drugiej połowie, którą już robimy rano, warto jest wrócić do tej kartki i w drugiej kolumnie, czyli tak jakby rządek obok, dopisać te rzeczy, które możemy tutaj zaradczo zrobić. Czyli zastanowić się, poszukać rozwiązań, co mogę zrobić, żeby teraz mniej się martwić, żeby ta następna noc o chociaż jedno zmartwienie była prostsza. Żeby też jeszcze bardziej zoptymalizować ten proces, to właśnie rano, zastanawiając się nad tymi krokami zaradczymi, można nawet ustawić kolejny budzik w telefonie i dać sobie czas. Ok, to ja mam teraz 15 minut na martwienie się, na szukanie tych rozwiązań, na robienie tego, czego nie pozwoliłam sobie robić w nocy. Więc warto mieć nawet taki termin, że ok, żeby tutaj nie rozwlekać się i godzinę nie rozmyślać, nawet nie tracić czasu, to warto poszukać tych rozwiązań tak optymalnie, prężnie. Mamy na to 10 minut i przechodzimy do dalszej części dnia. To były już wszystkie nasze sposoby na to, jak radzić sobie z kłębiącymi myślami, które nie dają spać. Było rozwiązanie na etapie myśli, zachowań, decyzji. Tak naprawdę z perspektywy psychologicznej takie właśnie propozycje dla Was mam. Jestem ciekawa, jakie Wy widzicie rozwiązania i co sami robicie z problemem bezsenności, no bo tak naprawdę to uczucie zmęczenia, które przychodzi następnego dnia, no jest nie do opisania. To z pewnością znają tylko i wyłącznie osoby, które zmagają się z tym problemem i borykają z bezsennością. Bez względu na wiek i okoliczności życiowe, takie epizody bezsenności mogą dotknąć każdego z nas, więc warto mieć trochę takich kroków zaradczych i tutaj arsenał na to, żeby zmierzyć się z tym problemem. Tak więc weźcie sprawy w swoje ręce. Mam nadzieję, że te trzy sposoby były dla Was pomocne. A jeśli po ciężkiej nocy szukacie sposobu na to, jak się dobudzić, może nasza kawa, która jest też biletem wstępu do Klubu Przyjaciół Psychologii, może Wam pomóc. Mam nadzieję, że słyszeliście już o tej inicjatywie w poprzednim filmiku. Właśnie też na moim kanale znajdziecie informacje, w opisie również damy Wam namiary. Ja już na dzisiaj się żegnam. Dzięki i do następnego. Pa, pa!